Nie wiem, co to jest, bo mi dajesz zero informacji, a tu jest ta jest. Patrzy na ciebie, patrzy, patrzy na ciebie, patrzy na ciebie. Czekaj, czekaj, czekaj. Uf, uciąłem mu lufę. O Boże.
Tylko tak dalej, a wygramy.
Ta, mam podkalibry, ale nie przebijam go w dolną płytę. Czekaj, a gdzie ja mógłbym mu w ogóle spróbować coś zrobić? Nie wiem. Ja, ja go w ogóle unieruchomię najpierw, żeby nie miał pomysłów. Gówno. Uważaj na to, że mu, czy mu lufa nie zacznie działać. Dobra, to pala, to ja go przebiję. Ja, ja... No próbuj, próbuj. No to strzelaj, a nie gadaj. Kuźwa mać. Wy niepotrzebnie mówicie o tym, co zrobicie, zanim zamiast to zrobić. O, zabili tego Isa dwa, do którego wcześniej strzelałem. Je, jebie strasznie.
Sojusznicy przejęli strefę.
Dobra, to jedziemy. Może ty wolisz se posnajpić. Dużo.
Tylko tak dalej. Wygrana jest blisko.
No bo ma, czyli dużo, to jest ponad dwieście. Nie, nie martw się, ta dwadzieścia sześć E pięć, jak dobrze strzeli, to też przebije. O nie, kuźwa, tu jest drugi. Co? What the fuck? Trafiłem go w jakiś taki mały cosiek na wieży i mój pocisk